Katarynka, streszczenie. Pan Tomasz idzie ulicą Miodową. Chodzi tą ulicą codziennie od 30 lat. Około południa od placu Krasińskich do ulicy Senatorskiej. Pan Tomasz to dobrze ubrany, życzliwy, starszy pan. Lubi on obserwować oraz podziwiać piękne kobiety. Pan Tomasz w młodości najpierw pracował jako obrońca w sądzie, później pracował jako mecenas. Pomimo tego, że spotykał się z wieloma dziewczynami i do tego często próbowano go swatać, to nie miał na tyle czasu, żeby się oświadczyć. Gdy jego wąsy zaczęły siwieć, postanowił się ożenić. Tak już na pewno. Kupił duże mieszkanie, wyposażył je we wspaniałe dzieła sztuki, ale nawet wtedy nie znalazł odpowiedniej kandydatki na żonę. Wtedy w swoim mieszkaniu otworzył galerię sztuki, do której przybywało wiele młodych kobiet. Ale pan Tomasz pogodził się z tym, że nigdy nie znajdzie żony. Zamknął praktykę adwokacką i poświęcił się sztuce. Miał teraz wiele czasu na odwiedzanie galerii sztuki, teatrów, na chodzenie na koncerty. Pan Tomasz był bardzo tolerancyjny i spokojny, ale była jedna rzecz, której nienawidził. Były to katarynki, które nazywał narzędziem rozboju. A na kataryniarzy mówił rabusie. Płacił stróżowi Kazimierzowi 10 złotych miesięcznie, żeby żaden kataryniarz nie był wpuszczany na plac. Żeby pan Tomasz mógł w spokoju poświęcać się swoim zadaniom, pracom. Pewnego dnia do skromnego mieszkania po drugiej stronie wprowadziły się dwie kobiety i dziewczynka. Młodsza z dwóch kobiet była matką dziewczynki. Kobiety zarabiały na życie szyjąc. Ponieważ okna były cały czas otwarte, pan Tomasz mógł obserwować nowe sąsiadki. Widział, że są one od niego biedniejsze. Kobiety cały czas pracowały, a dziewczynka siedziała przy oknie, powoli ubierając i rozbierając lalki oraz układając bukiecik. Pan Tomasz był zdziwiony, dlaczego tak jak inne dzieci, mała ośmioletnia dziewczynka nie biega, nie śpiewa, nie bawi się. Nawet troszkę zdenerwował się, gdy przypadkiem usłyszał, że dziewczynka mówi, że w mieszkaniu jest smutno. Jemu wydawało się, że jest tu bardzo, bardzo wesoło. Któregoś dnia pan Tomasz zobaczył swoją ośmioletnią sąsiadkę, która patrzyła wprost w słońce. Wtedy zrozumiał, że jego sąsiadka jest niewidoma. Gdy dziewczynka miała 6 lat, straciła wzrok w wyniku gorączki. Choć słuch i wzrok się jej wyostrzyły, w nowym miejscu, tam gdzie się przeprowadziła, nie mogła się odnaleźć, dlatego nie wychodziła z mieszkania. Pewnego dnia pan Tomasz przeglądał akta sprawy, o co poprosił go znajomy adwokat. Nagle usłyszał Katarynkę, która grała bardzo brzydko, bardzo fałszowała. Pan Tomasz nie mógł znieść tych dźwięków i już miał zwyzywać i wygonić kataryniarza, ale coś go zatrzymało. Usłyszał głos dziewczynki, która tańczyła i cała promieniowała radością, kiedy słuchała Katarynki. Muzyka, która dla pana Tomasza była bardzo brzydka, Dla ośmioletniej dziewczynki była czymś wspaniałym. Pan Tomasz patrzył na szczęśliwą dziewczynkę. Wtedy przyszedł do niego lokaj z nowym stróżem, tłumacząc, że ten nie wiedział, że nie ma prawa wpuszczać kataryniarza na podwórze. Pan Tomasz zapytał nowego stróża, jak ma na imię. Ten odpowiedział, że ma na imię Paweł. Wtedy pan Tomasz powiedział, że będzie mu płacić 10 zł miesięcznie, żeby codziennie wpuszczał na podwórko kataryniarzy. Lokaj i stróż stwierdzili, że pan Tomasz zwariował. Ale pan Tomasz się tym nie przejmował. Rzucił kataryniarzowi 10 zł i wyszukał w kalendarzu najlepszych okulistów. Spisał ich adresy. Grająca katarynka nadal go denerwowała, więc wyszedł, stwierdzając, że już dawno powinien pomóc niewidomej sąsiadce. Dziękuję za uwagę, zapraszam do opublikowania, polecenia, wrzucenia na swoje media społecznościowe. Zasubskrybuj, naciśnij dzwoneczek, tak żeby ten kanał mógł się dalej rozwijać.